Jest poniedziałek, 15 lutego, minęła godzina 21:50. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka, czas na losowania. W większość gier Lotto można grać przez internet. Jest to bardzo wygodne, bo grać można o każdej porze i w dowolnym miejscu, na przykład na spacerze czy w domu. Zapraszam na krótki materiał o tym, jak grać online.
Graj w swoje ulubione gry online bez wychodzenia z domu na lotto.pl. Kliknij zarejestruj się i wypełnij pola formularzy. Następnie aktywuj swoje konto i zasil je jedną z wybranych metod płatności. Wygrywaj tak jak lubisz na stronie lotto.pl lub w aplikacji mobilnej.
W gry Lotto przez internet gra już ponad pół miliona osób. Jeśli nie ma wśród nich państwa, warto to zmienić. Zachęcam do gry i życzę radości z wygranych. Na lotto.pl można grać m.in. w Lotto. Losowanie już jutro, a do zdobycia będzie nawet 14 milionów złotych. Warto spróbować szczęścia, bo do końca lutego grając w Lotto oraz Lotto Plus za minimum 21 zł na jednym kuponie otrzymają Państwo talon na dodatkowy zakład Lotto. Promocja dostępna jest tylko w punktach Lotto. Przechodzimy do losowań. Od jutra aż do najbliższego czwartku wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu 8 liczb będą o 50% większe w tej samej cenie zakładu. Warto zagrać. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 64, 40, 68, 24, 2, 63, 32, 38, 26, 60, 62, 21, 34, 35, 6, 69, 30, 59, 19, 12. Liczba 12 jest plusem. Online można też grać w Mini Lotto. Wczoraj padły 3 piątki, a jedna właśnie na lotto.pl. Pozostałe wygrane odnotowaliśmy w Piasecznie i w Dąbrowie Tarnowskiej. Każdy z graczy zdobył po ponad 74 tysiące złotych. Gratuluję i zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 14, 18, 34, 32, 26. Na kuponach wybranych gier Lotto znajdą Państwo numer Superszansy. Wystarczy go aktywować, żeby zagrać o 2 miliony złotych. W Superszansie padły następujące cyfry: 2, 3, 9, 4, 4, 8, 3. Gratuluję wygranych. W kaskadzie do wygrania jest ćwierć miliona złotych. Żeby zdobyć tę wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 7, 16, 3, 19, 8, 2, 4, 1, 21, 20, 15, 17. Najwyższa wygrana w Eurojackpot może wynieść nawet setki milionów złotych. W piątkowym losowaniu do zdobycia będzie 95 milionów złotych. W Eurojackpot gra się naprawdę prosto. Wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 10. Można to zrobić w punktach Lotto i na lotto.pl. Przez internet zagrają Państwo też w Ekstra Pensję. Główna wygrana to 5000 złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Rozpocznijmy losowanie.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 13, 25, 21, 23, 29. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba 1. Dopłacając złotówkę do zakładu ekstrapensji grają Państwo 100 tysięcy złotych w ekstrapremii. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 34, 27, 35, 8, 3. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba 4. Wyniki losowań będą dostępne na lotto.pl. Zachęcam Państwa do grania w gry Lotto, bo z każdej wydanej złotówki 19 groszy totalizator sportowy przeznacza na wsparcie polskiej kultury oraz sportu. To wsparcie trwa już od kilkudziesięciu lat, bo w tym roku totalizator sportowy świętuje jubileusz 65-lecia. Dziękujemy, że od tylu lat są Państwo z nami. W wieczornym studiu Lotto to wszystko, natomiast jutrzejsze losowanie poprowadzi dla Państwa Agata Jasińska. Ja już dziękuję za to spotkanie i dobrej nocy.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 95 milionów złotych.